Witam, dzień dobry. Nazywam się Anna Karolczak i na swoim kanale pokazuję, jak ja robię na drutach. Wiele osób pytało mnie, jak zrobiłam tę chustę. Jest to bardzo prosta metoda robienia chust. Nie wiem, jak to się nazywa, od rogu, od czubka. Zaczyna się od takiego czubeczka. Jedna strona jest prosta, a z drugiej w każdym rzędzie po prawej stronie dodaję jedno oczko. I ona się coraz bardziej rozszerza, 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 aż w końcu jest to taki kształt, tak? Tu jest ten bok prosty. Tak, on idzie cały czas prosto do góry, a tutaj się rozszerza. I ten rozszerzający się bok to jest najdłuższy bok naszej chusty. Jak zrobiłam tę chustę, zaraz Wam pokażę. Ja robiłam z jednego rodzaju włóczki. Pierwsza chusta, którą robiłam w ten sposób, moja ulubiona, zniszczona już niesamowicie. Też to była pierwsza, nie miałam pojęcia, jak ją zrobię. Zaczęłam od Francuza. Tu widać brzeg prosty, tutaj dodawane oczko. No już mi się bardzo mocno wyciągnęła, bo ja ten czubek celowo wyciągałam, żeby go zawiązywać. Zrobiłam pierw Francuzem w jednym kolorze, potem dodałam drugi kolor. W jakimś momencie zaczęłam się bawić w jakieś żakardy, potem znowu Francuz, żakardy i nawet na koniec się pokusiłam o jakiś ażurek. Także widzicie, można tutaj sobie z wzorkami kombinować, jak się tylko chce, co przyjdzie nam do głowy. Jest to fajny kształt, bo przez ten długi czubek można sobie tutaj fajnie naprawdę tą chustę udrapować.
Można robić Francuzem, jerseyem, łączyć jersey z Francuzem, e, robić warkoczyki, najróżniejsze, najróżniejsze wzory, co Wam przyjdzie do głowy, ale również można przy robieniu takiej chusty e, wykorzystać wszystkie resztki, jakie się ma. Ja mam taką chustę, co prawda robioną klasycznie, rozszerzaną na środku, dodawane oczka i po bokach, ale chcę ją Wam pokazać dlatego, że tu właśnie wykorzystywałam wszystkie resztki, jakie mi wpadły w ręce. Spójrzcie, tu są wymieszane najróżniejsze włóczki i to nawet nie patrzyłam, czy to kolorystycznie pasuje, czy nie. Miałam potrzebę dziergać i dziergałam. Natomiast wykorzystałam naprawdę, wydawałoby się, że nie pasujące specjalnie do siebie kolory, ale okazało się finalnie, że wyszła fajna chusta. Mówię, ta jest robiona klasycznie, ale dokładnie tak samo można ją wykorzystać, robiąc od czubka. Chodziło mi o to, żeby Wam pokazać, że można przy robieniu takiej chusty naprawdę świetnie się bawić i przy okazji zużyć jakieś zalegające resztki, moteczki. Przy tej robionej od y, czubka nawet łatwiej będzie wykorzystać te resztki, bo tutaj w tej części, gdzie jest wąsko, można naprawdę kawałeczki krótkie wykorzystać nici. Zresztą przy szerszej też, bo zrobić na przykład jeden rządek danym kolorem i to się też e, sprawdzi. Co jeszcze mogę dodać? Akurat ta włóczka Azteca Tweed jest przecudowna, a w tych kolorach to już absolutnie cudowna. Oglądając ją w motku pomyślałam sobie, okej, no ładna włóczka, fajna, coś z niej zrobię. Ale w robocie okazała się przepiękną. Te kolory mnie po prostu y, urzekły. Ale tak jak mówię, możecie wykorzystać y, włóczkę Azteca Tweed, każdą inną Aztekę, y, bo one mają podobne parametry. Zresztą to nie ma znaczenia, zasada jest zawsze taka sama, niezależnie od tego, z jakiej włóczki robicie. Ale Azteca Tweed polecam szczególnie, bo jest naprawdę przepiękna i podejrzewam, że w tych włóczkach w innym kolorze również można osiągnąć świetne efekty.
Katia Azteca Tweed, ale równie dobrze najróżniejsze włóczki, jakie znajdziecie w domu, jakie Wam tylko przyjdą do głowy, można w tej chuście wykorzystać. Wszystkich, którzy mają ochotę taką chustę sobie wydziergać, a nie do końca wiedzą, jak to zrobić, zapraszam na film. Na czym polega konstrukcja tej chusty? Zaczęłam robić ją od pięciu oczek. Jedna strona była prosta do samej góry, a z drugiej strony w każdym rzędzie po prawej stronie dodawałam jedno oczko i powstawał mi taki kształt. Na koniec wszystkie oczka, które miałam na drucie, zamknęłam na prosto. Ja zaczęłam od pięciu oczek, ponieważ chciałam uzyskać taki efekt, że są dwa oczka z brzegu, jednego z drugiego i po środku coś się dzieje, tak? Więc tutaj są moje dwa, w środku miałam lewe i dwa. Zaraz Wam pokażę, jak to robiłam. <clears throat> Te moje prawe oczka to jest I-cord, czyli nic innego niż nieprzerabianie na początku rzędu tych oczek, tak? Tutaj prawych, a po tej stronie nie przerabiałam pierwszych y, lewych oczek, tylko przekładałam je bez przerobienia. Tak, czyli tutaj miałam dwa oczka na brzegu i tutaj miałam dwa oczka na brzegu, dwa oczka prawe i tutaj dwa oczka prawe. I tu w każdym rzędzie jako trzecie oczko dodawałam jedno oczko, tak? Jedno oczko w każdym rzędzie po prawej stronie jako trzecie od końca.
Tak. Czyli zrobiłam dwa prawe, jedno lewe, dwa prawe. Zaraz Wam na filmie pokażę, jak to technicznie wygląda. I w ten sposób y, za każdym razem robiłam dokładnie ten sam manewr. Tylko po prawej stronie chusty dokładałam to oczko. Moja chusta ma mniej więcej wymiary, bo ona ma taki kształt, że ciężko ją na płasko zmierzyć, ale tu ma ym, mniej więcej, ten najdłuższy bok ma mniej więcej dwieście, trochę ponad dwieście centymetrów. Ten kończący ma około sto dziesięć centymetrów, a ten ma około sto pięćdziesiąt centymetrów. W tym najdłuższym miejscu ma coś około, o ile dobrze pamiętam, osiemdziesiąt centymetrów. Też mniej więcej, tak? I ja robiłam tą chustę tak, żeby mi pasowała do układu pasków na berecie, który wcześniej robiłam. Ale wewnątrz tych, między tymi brzegowymi oczkami, może to być jedno oczko brzegowe z jednej i z drugiej strony, tak? Też robione I-cordem, czyli nie przerabiane jako pierwsze w rzędzie. Można tutaj zmieścić wszystko, tak? Można ten brzeg, co u mnie z dwóch oczek, można sobie zrobić, tu jest ta prosta strona, tu jest ta krzywa. Można równie dobrze zrobić sobie ten brzeg na przykład na cztery oczka i tak samo tutaj na cztery oczka i przerabiać go jak warkocz, tak? Czyli będzie, e, będzie to po prostu warkocz czterech oczek. Tu będzie tak samo, symbolicznie tak rysuję. I wtedy to oczko, które dodajemy, będziemy dodawać jako piąte od końca, tak? Skoro tutaj będziemy mieli cztery oczka, to to oczko będzie oczkiem piątym. A tutaj oczywiście cały czas na prosto. Można w środku zrobić zamiast tych prążków moich z prawych oczek też warkocze. Albo z dwóch, albo z czterech oczek, tak jak brzeg.
Co sobie tylko wymyślicie. Tak? Naprawdę, ja to mam w głowie mnóstwo pomysłów, jak można ten brzeg zrobić. E, można zrobić na brzegu jakiś ażur z, z pięciu oczek, tak? W jedną i w drugą stronę. Na przykład jakiś taki, o, tak? I taki będzie brzeg na tym kawałku i dokładnie taki sam na tym drugim, tak? A środek zrobić francuski albo gładki jersey. Naprawdę, słuchajcie, brzeg tutaj można sobie zrobić jak się chce, tak samo jak i wnętrze między tymi brzegowymi oczkami też można sobie zrobić najróżniej jak się chce. Tak jak pokazywałam na początku, moja pierwsza chusta to były kombinacje różnych wzorków. Zaczęłam od, od Francuza, a potem dodałam drugi kolor, potem żakardy, na koniec nawet zrobiłam przed samym zakończeniem jakiś ażur. Także naprawdę można sobie tutaj pokombinować, ile, co tylko przychodzi do głowy. I tak samo jak pokazywałam w tej chuście. Ta jest co prawda robiona klasycznie od czubka środkowego, ale takie kombinacje resztek też można wykorzystać, robiąc chustę od tego czubeczka, tak? Pomiędzy tymi skrajnymi oczkami brzegowymi można robić paski z różnych kolorów włóczek, łączyć je po dwa kolory, robić jakiś drobny ażurek w stylu dwa razem narzut, dwa razem narzut. Jak widzicie, ja tutaj mam naprawdę wykorzystane włóczki, tak jak wyciągałam z jakichś starych zapasów z szafy. Tu nawet jakaś bawełna się trafiła, mohery. No, jak widzicie, kombinacja jest niesamowita i to wszystko można zawrzeć, tylko wtedy te paski będą poziome. Można to wszystko zawrzeć między tymi oczkami brzegowymi, czy jednym, czy dwoma, czy trzema, jak Wam będzie pasowało. Można ten brzeg z tych dwóch czy trzech oczek zrobić Francuzem, tak? A środek zrobić jakiś inny, tylko wtedy przy Francuzie pamiętać, żeby pierwsze oczko były, było tym oczkiem brzegowym nieprzerabianym po prawej stronie.
Uważam, że taka chusta to jest fantastyczny projekt, żeby się nim po prostu bawić. Wymyśleć sobie, co, co się chce zrobić, tak? Czy brzeg zostawić prosty, a poszaleć w środku, czy odwrotnie zrobić jakiś ozdobny brzeg, a, a w środku bardziej spokojnie łączyć włóczki z jednego rodzaju włóczki, z jednego koloru, z wielu kolorów. No, ja tu widzę nieograniczone możliwości. Polecam oczywiście włóczkę Azteca Tweed, bo jest przecudowna, ale tak jak pokazałam, można wykorzystać wszystkie resztki, jakie się ma i zrobić naprawdę bajeczną, niepowtarzalną, jedyną w swoim rodzaju chustę. Nabrałam pięć oczek. Odwróciłam i przerobiłam. To jest moja lewa strona chusty. Przerobiłam dwa lewe oczka, jedno prawe i dwa lewe. I te moje dwa prawe oczka z jednej strony i dwa z drugiej to są moje oczka, które robiłam brzeg I-cordem. Tutaj się troszeczkę wywija, ale o tak widać, że tutaj są dwa oczka robione I-cordem. Czyli przekładam pierwsze dwa oczka bez przerobienia. To moje lewe przerobiłam na lewo, dołożyłam jedno oczko, tak jak dokładam na początku robótki, aczkolwiek równie dobrze może to być narzut, wtedy wzdłuż tego jednego brzegu pojawią się nam dziureczki. I dwa oczka prawe przerobiłam, tak? Następnie z tej strony przełożyłam bez przerabiania dwa lewe oczka. To dołożone przerobiłam na prawo, prawe na prawo i dwa na końcu na lewo. Odwracam. Za długą żyłkę wzięłam. Teraz mi tu będzie się plątać.
I znowu przekładam pierwsze dwa oczka, ten mój I-cord bez przerobienia. Przerawa, przerabiam już dwa lewe, dobieram sobie oczko i przerabiam dwa prawe, czyli mój drugi I-cord z drugiej strony, tak? Te dwa lewe przekładam bez przerobienia, przerabiam dobrane oczko na prawo, kolejne dwa prawo i dwa na końcu na lewo. Czyli jak widzicie, nie przerabiam tylko na początku rzędu. Historia się powtarza tak w zasadzie do samego końca chusty. Tak, dwa pierwsze bez przerobienia, lewe, jak ja robiłam w tej chuście, tak? Bo przy każdym innym wzorze to będziecie sobie robić tak, jak wy y, chcecie. I znowu ta sama historia. Lewe oczka przekładam bez przerobienia. Mm, nie dołożyłam oczka. Dokładnie. Wróć. Widzicie, jak to jest, jak się gada? To są moje końcowe. Tu jest moje przerobione lewe. Już chciałam zapomnieć o dodaniu oczka. Oczko dodane i dwa prawe. Tak. Ten brzeg zostaje prosty, a ten mi się przechyla w lewą stronę. Można to zrobić odwrotnie, że dodajemy jako trzecie na początku okno, oczko będzie się nie w tą stronę rozszerzał, tylko w tą, to już nie ma znaczenia. W każdym razie zawsze z brzegu jako trzecie oczko i tylko z jednej strony, tak? I teraz w moim wypadku, ponieważ ja miałam takie paski pasujące do beretu, to w momencie, kiedy, to mówię tylko dlatego, żeby, żebyście wiedzieli, jak te paski robić, chociaż to mi się też wydaje oczywiste. I-cord oczywiście bez przerobienia. Raz, dwa, trzy, cztery, piąte dobieram. Ja mam przerwę między tymi prawymi oczkami akurat pięć oczek, bo tak też miałam w pewnym momencie w berecie, ta szerokość mi pasowała, tak? Dodaję oczko, dwa prawe i na co tylko chcę Wam zwrócić uwagę, że W momencie, kiedy pojawia mi się pasek z tych dwóch oczek, jak to wygląda, przekładam dwa prawe, przerabiam trzy, cztery, pięć i tutaj dokładnie tak samo oczko dokładam, natomiast muszę pamiętać po lewej stronie, że to oczko już będzie oczkiem, tak jak tu widać, prawym. Tak? Pierwsze dwa nie przerabiam. I to ma być oczkiem prawym, czyli po lewej stronie jest to oczko lewe i te moje pięć na prawo, czyli moje lewe tło chusty. Znowu odwracam. Pierwsze dwa oczka przekładam bez przerobienia. Przerabiam pięć lewych, przerabiam prawe i dodaję kolejne, które też będzie oczkiem prawym, tak? Dwa lewe przekładam bez przerobienia. Dobrane oczko przerabiam na lewo, tutaj lewe na lewo, pięć prawych i dwa lewe na końcu. Przekładam dwa prawe, przerabiam pięć lewych, przerabiam dwa prawe i dobieram kolejne oczko, które będzie oczkiem lewym tła mojej chusty. Tak, dwa prawe na końcu. O, lewych nie przerabiam, pierwsze i drugie nie przerabiam. Tu już mam z powrotem oczko prawe po lewej stronie, bo to już jest moje lewe tło. I to jest to, na co chciałam zwrócić uwagę, żebyście patrzyli, jakie oczko dodajecie, zakładając, że będziecie robić chustę w takie prążki, tak? Mamy pięć lewych, dwa prawe, znowu dodajemy pięć lewych, potem dodamy dwa prawe i na tej zasadzie robimy tak długo, Aż osiągniemy pożądaną długość chusty. Ja, tak jak Wam pokazywałam, w jakimś momencie znudziłam się robieniem pasków i sobie takie zrobiłam przesunięcia, tak? Tak jak się robi w rąbach, warkoczach. Przesuwałam sobie, pogrupowałam po trzy takie paski i je przesuwałam do środka. Przekręcałam jak w warkoczu i rozchodziły się z powrotem, żeby znowu uzyskać odległość dwa, pięć, dwa, pięć, dwa, pięć i po jakimś czasie znowu to powtórzyłam. Ale mówię, mnie się nudziło i dlatego coś takiego zrobiłam. Jak wy zrobicie, nie wiem. Chodziło mi tutaj bardziej o pokazanie zasady, jak robić tą chustę, a nie konkretnie ten y, wzór. Jak komuś by bardzo zależało, jak taki wzór zrobić, proszę piszcie do mnie na mój adres mailowy i wtedy Wam rozrysuję schemacik, jak to, jak to zrobić. A, aczkolwiek myślę, że lepiej jest wymyślać coś własnego, niż powtarzać coś, co już było zrobione. Także jak widzicie, zasada jest prosta. Zawsze po prawej stronie, jako trzecie oczko od końca, dodawałam jedno oczko, dobierając je tak, jak na początku robótki. I w ten sposób uzyskujemy taki trójkąt prostokątny. Zachęcam. Róbcie takie chusty, bo raz, że to jest bardzo proste, dwa, że można się fantastycznie bawić, dobierając sobie różne włóczki, różne wzory. Naprawdę pole do popisu przeogromne.